Na granicy z Białorusią, proszę Państwa, rośnie agresja migrantów i zielonych, tak zwanych zielonych ludzików, dobrze nam znanych przecież ze wschodniej Ukrainy. Jakie środki obronne powinna zastosować Polska? To jeden z tematów, o którym będę rozmawiał z naszym gościem, ekspertem do spraw bezpieczeństwa, wykładowcą, profesorem Marianem Kryłowiczem, którego bardzo serdecznie witam. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam też Państwa.
A y, później porozmawiamy, w dalszej części rozmowy porozmawiamy też o przedstawionych dzisiaj założeniach do ustawy o obronie ojczyzny, ciekawej, ważnej chyba ustawy. Ale po kolei, panie profesorze, były minister obrony Romuald Szeremietew, oceniając agresję i ataki na polską granicę z Białorusią dla w polityce kropka p l mówił tak. Trzeba użyć środków adekwatnych do tego, aby granica nie była naruszana. Dodaje, że teren przygraniczny powinien być zaminowany, a każdy nielegalnie przekraczający ją napastnik powinien wiedzieć, że może zostać zastrzelony. To jest oczywiście moja parafraza jego e, słów, no ale o to z grubsza e, chodzi. Czy pan profesor podziela taką opinię i przecież to, bo z drugiej strony można powiedzieć, że te prowokacje właśnie to mają na celu, prawda? By, by świat obiegły zdjęcia o takim bestialstwie polskich mundurowych, którzy strzelają do bezbronnych, biednych ludzi. Takie widzę już nagłówki w niektórych przynajmniej tytułach.
Tak, pro, profesor Szeremietew <clears throat> miał oczywiście rację i trudno <clears throat> nie zgodzić się z nim, że granica powinna być strzeżona w taki sposób, żeby każdy, kto nie ma uprawnień do przekroczenia, żeby po prostu poniósł, został w sposób jednoznaczny od, odstraszony. Odstraszanie tego typu, które my dzisiaj stosujemy, jest bardzo <clears throat> delikatnym odstraszaniem. Myślę, że gdyby to miało miejsce <clears throat> dwadzieścia trzydzieści lat temu, to prawdopodobnie taki, taka osoba zostałaby zastrzelona. Dzisiaj poszliśmy bardzo wysoko <clears throat> z empatią do człowieka, <clears throat> ale ta empatia do człowieka została w jakiś sposób jest wykorzystywana do wojny <clears throat> hybrydowej.
Mhm.
To jednoznacznie widać. Tym ludziom należy pomagać, ale nie na, na siłę, gdy oni tego chcą. Pomoc powinna być skierowana, tak jak rząd to realizuje, powinna być skierowana do nich, do ich miejsca zamieszkania.
Tylko Białorusini tej, no tak, tylko te, aha, no tam, tylko że Białorusini tutaj nie chcą nas puścić z tą pomocą humanitarną, którą przecież polski rząd oficjalnie nawet proponował, prawda?
Tak jest. I, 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 i tu oczywiście to potwierdzam, że strona nie chce białoruska skorzystać z tej pomocy, ale to jest jednoznaczny dowód, a nie tylko przesłanka, <clears throat> że jest to działanie <clears throat> zaplanowane. Działanie zaplanowane do wywołania konfliktu.
No tylko pytanie, jak reagować, bo na tych zdjęciach którzy, tych, którzy forsowali siłą nasze zasieki, no widać moim zdaniem nie tylko imigrantów z Bliskiego Wschodu, ale też nazwijmy ich no, zielonych ludzików, tak, których dobrze znamy przecież ze wschodu Ukrainy.
Oczywiście <clears throat> w tej, w tej grupie y, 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 osoby, które chcą przekroczyć granicę, są tak zwaną osłoną dla tych tak zwanych zielonych ludzików, czyli komandosów.
No ja ich tak roboczo nazwałem, ale oczywiście tak wyglądają, jakby to były służby Łukaszenki albo, albo wręcz Putina, prawda?
Tak, oczywiście, tak, ale to, ale każdy sobie zdaje sprawę. Tak, każdy, każdy sobie zdaje sprawę, że, że to jest, to jest pro, wprowadzenie agenta na teren <clears throat> danego państwa.
Mhm.
I oczywiście <clears throat> można to zauważyć po ich, po ich zachowaniu. Niektórzy są dosyć, dosyć młodzi, dobrze zbudowani, zdrowi. No to przecież to nie jest tak <laughs> przeszkoleni, to nie jest, to nie jest typowy imigrant, który szuka lepszego życia, bo on ma dobre życie mhm.
Przeszkoleni,
u siebie i on jest przeznaczony jako żołnierz, który ma działać na tyłach.
tylko ubrany po cywilnemu.
Tak. I teraz pytanie, <clears throat> które mi pan zadał. <clears throat> Jest to bardzo trudna odpowiedź, ale władza ma obowiązek zastosować wszystkie środki, które <clears throat> ochronią naszą granicę i granicę Europy przed wejściem takich agresorów po, po cywilnemu. Uważam, że użycie tutaj broni <clears throat> z, pocis- z pociskami gumowymi odniosłoby skutek.
Mhm. No przestraszyłoby na pewno tutaj profesor Szeremietew też mówi o tym, że o adekwatności, prawda? Czyli jeśli no, używana jest siła, no to też być może siłą należałoby w jakimś zakresie odpowiedzieć. Pytanie tylko, co zrobić, no bo mamy drugą część jakby polityków, posłów Lewicy czy Platformy Obywatelskiej, którzy no wykrzykują w różnych mediach, by, by wpuszczać tych biednych ludzi. Pytanie, czy mają rację, panie profesorze?
Panie redaktorze, <clears throat> to jest tylko pewna mała grupka osób i on, te nazwiska się przewijają za każdym razem. To nie są wszyscy z lewicy, to nie są wszyscy z opozycji, <clears throat> to są konkretne osoby, kilka osób, krzykaczy, którzy, nie wiem jak to nazwać, ale e, <clears throat> którzy mają chyba jakieś zadanie do wykonania tu w naszym kraju, nie będę tego nazywał wprost, żeby zakłócić bezpieczeństwo wewnętrzne w państwa. Myślę, że Lewica przecież jest organizacją czy partią, która potrafi I na pewno potrafi zadbać o, o bezpieczeństwo militarne państwa. Myślę, że tak samo po stronie i <clears throat> partii P O czy innych partii też są ludzie, którzy myślą trzeźwo. Natomiast <clears throat> ci, którzy występują, nie reprezentują w moim przekonaniu całej rzeszy swoich członków, bo to jest zdrada. To trzeba jasno określić. Ten, kto działa na szkodę własnego narodu, no to jest zdrajca. No to nie można go inaczej nazwać. To jest, to jest osoba, która...
No ale tutaj podej, pod, poddają jakieś humanitarne nagle aspekty, prawda, że tutaj biedni ludzie, że biedne dzieci, rzucane czekoladki, robienie ujęć, prawda, okrutnych strażników, którzy przecież dla nas tam stoją i pilnują tych granic.
No to przecież... Więc ja się tylko zastanawiam, czy te osoby nie były gdzieś tam szkolone.
Cała propaganda.
No uważam, że mamy dobre, dobre siły specjalne i, i one powinny po prostu analizować, skąd taka agresja jest wśród tych osób, bo tu już nie ma mowy o, o jakimś działaniu <clears throat> politycznym, tu już jest zdrada państwa. To w moim przekonaniu to jest zdrada państwa. Jesteśmy, trzeba jasno określić, w przededniu wojny. Ja nie chciałbym doczekać się, bo to jest bardzo, bardzo <clears throat> nieprzyjemny okres. Chciałbym, jeżeli Stwórca mi pozwoli, <laughs> żeby mnie zabrać wcześniej, to nie chciałbym tego przeżyć. Natomiast mam dzieci, mam wnuki i chciałbym dla nich, żeby ta, ich życie było uporządkowane. W związku z tym działania na terenie danego państwa muszą być zdecydowane. Jeżeli atakujesz mnie i chcesz mnie zabić albo <clears throat> okaleczyć, mam prawo używać broni. I to jest nowe prawo, które się ukazało w zakresie naruszenia miru domowego. Jeżeli ktoś wtargnie do mieszkania, mamy prawo go zgodnie z tym, tak jak wszędzie to jest na zachodzie, zresztą oczywiście nielegalnie przekraczasz granicę.
No jeśli nielegalnie przekraczasz granicę, jesteś narażony na skutki swojej, swojego zachowania, prawda?
To powinieneś się z tym liczyć.
Konsekwencje, no właśnie. Tak. Dzisiaj, panie profesorze, bo mamy coraz mniej czasu, a chciałbym jeszcze chociaż w kilku zdaniach poprosić pana o komentarz, bo dzisiaj wczesnym popołudniem przedstawione zostały zarówno przez wicepremiera Kaczyńskiego, jak i ministra obrony Mariusza Błaszczaka założenia do ustawy o obronie ojczyzny. To jest nowa ustawa i ma zastąpić starą, no wiele razy nowelizowaną, która między innymi też ma zastąpić tą z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku, czyli no głębokiej komuny. Tam mówi się o radykalnym wzmocnieniu sił zbrojnych. Armia ma być, powinna być możliwie duża, dobrze uzbrojona i odstraszająca. Jak panu się podobają założenia tej nowej ustawy?
Ja bym tutaj postawił szóstkę Na sześć punktów. <clears throat> Wreszcie ktoś zaczyna myśleć od iluś lat, to, to jest, jest, jest sprawa bardzo poważna, żebyśmy mieli, żebyśmy w trzydziestym ósmym <clears throat> roku inaczej podchodzili do tej kwestii, to prawdopodobnie <clears throat> mogłoby się okazać, że nasza walka obronna byłaby bardziej skuteczna.
Że sprawa jest poważna.
Teraz obs- można obserwować, że są tu specjaliści wojskowi, którzy potrafią wysupłać zagrożenie. Zagrożenie, które nie dzisiaj, nie jutro, ale może nastąpić za rok, za półtorej, a musi nastąpić. Ta eskalacja działań świadczy, że tak jak prawdopodobnie pan premier zasygnalizował, trzecia wojna światowa, chciałbym, żebym się mylił i dałbym bardzo dużo, ale ta trzecia wojna światowa wisi nad, nad nami.
Chociaż tamta wypowiedź była chyba trochę w innym kontekście, prawda?
Właśnie, ale
Ale na szczęście, ale, ale tutaj sprawa jest po, poważna. Panowie wspomniani przeze mnie Jarosław Kaczyński, Mariusz Błaszczak w czasie konferencji mówili, że jednym z celów przyjęcia ustawy jest umacnianie NATO i przekonywanie się do, przekonywanie do tego, że jest to niezbędne. Państwa na, leżące na granicy NATO i na granicy Unii Europejskiej musi mieć poważną siłę odstraszającą. W razie potrzeby musi mieć możliwość skutecznej obrony i to przez dłuższy czas samodzielnie. dwieście pięćdziesiąt tysięcy zawodowych żołnierzy plus pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy obrony terytorialnej, no i dobrze, dobre uzbrojenie, czyli wzrost wydatków na obronę.
tak. I to jest minimum, które nasza armia e, <clears throat> powinna liczyć. Zawodowcy <clears throat> z bardzo dużymi umiejętnościami, sprawnością, nie na zasadzie, że bierzemy każdego, kto chce. E, trzeba im dobrze zapłacić. E, i, I tu jest <clears throat> bardzo dobra propozycja, że ten zarobek, który <clears throat> im będzie się oferowało, te,
Tak, mowa była też o podwyżkach i dla tych żołnierzy zawodowych, i dla tych, którzy zaczną służbę powyżej chyba czterech tysięcy na dzień dobry.
tak, powyżej czterech tysięcy, przecież oni ryzyku, ryzykują życiem i zdrowiem. My <clears throat> powinniśmy jako naród polski szanować służby mundurowe. Te służby mundurowe są do zabezpieczenia naszego bezpieczeństwa bytu. I to, co aktualnie nasze szefostwo rządu realizuje, to jest bardzo konieczne w tej sytuacji. Jeżeli byśmy mieli te osiemdziesiąt pięć tysięcy czy sto tysięcy żołnierzy, no to przepraszam, to, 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 to nie mamy o czym rozmawiać.
To nie mamy o czym rozmawiać. Jeszcze ostatnie pytanie, bo, bo w czasie konferencji padły też takie słowa, że nie będzie obowiązkowej służby wojskowej, ale będzie dobrowolna zasadnicza służba wojskowa dla ochotników ze szkoleniem podstawowym i specjalistycznym. Jak pan to ocenia?
Ja w swoich badaniach naukowych Właśnie taką koncepcję też przedstawiłem. <clears throat> Ona oczywiście wymagała, wymaga teraz falsyfikacji, bo <laughs> przez ponad jedną dekadę, a czy więcej, nie badałem tego środowiska, ale zawodowców trzeba brać, takich, którzy są wyszkoleni dobrze i na przykład y, y, bardzo często się mówi, że Wojska Obrony Terytorialnej są niepotrzebne. <laughs> O, to jest bardzo ważne ogniwo. Ja nie będę tu wchodził y, y, za głęboko, ale to jest bardzo dobrze przygotowana formacja. I, i formacja, która przynosi małe straty finansowe, jeżeli chodzi o wynagrodzenie, bo oni pracują, dostają, a dostają bardzo dobre wynagrodzenie do, do walki, do, do pola, do pola w mieście czy w innych miejscach, gdzie, gdzie tak zwany partyzant jest, jest mile widziany.
Warto się wobec tego tym założeniom i tej realizacji później też tej ustawy przyglądać, bo jak widać, no jest ona bardzo interesująca. Bardzo dziękuję, panie profesorze, za znaleziony czas i za rozmowę, za ten komentarz.
Również dziękuję.
Ekspert do spraw bezpieczeństwa, wykładowca profesor Marian Kryłowicz był gościem Wielkopolskiego Popołudnia z Radiem Poznań.